Też docierają różnego rodzaju informacje. To źle, że my otrzymujemy te informacje jako Rada z zewnątrz o niepokojącej sytuacji w szpitalu.
O sytuacji augustowskiego szpitala dyskutowano na niedawnej sesji Rady Powiatu.
Sprawa szpitala, panie starosto. Niestety utrzymuje się sytuacja związana z organizacją kadry, czyli kadra zmniejsza się w szpitalu. W tej chwili, jak pan wie, bo uczestniczył pan na spotkaniu z panem dyrektorem szpitala, doraźnie są zatrudniani lekarze z Białegostoku, choćby chirurdzy, którzy przyjeżdżają na jeden dzień w tygodniu, żeby świadczyć pomoc. Dobrze, że jeszcze przyjeżdżają, tylko pytanie jak na długo, bo nie są to osoby związane jakąś formą umowy. To są sprawy doraźne. Kolejna sprawa to sprawa minusa w szpitalu, czyli krótko mówiąc, szpital się nie bilansuje. Szpital wchodzi w nowy rok z minusem ponadmilionowym. Nie wiem, to tak zapisane jest półtora, optymistycznie miało być milion. Jak się tego zobowiązania, które nie zostaje wykonane, zobaczymy, jak się sytuacja jeszcze zakończy, jeżeli chodzi o nadwykonania, czy te nadwykonania będą płacone, czy nie będą płacone, jak się ta sytuacja, że tak powiem, szpitala i kondycja szpitala będzie miała miejsce w roku dwudziestym szóstym.
Jeżeli chodzi o kwestię szpitala, to ja bym tutaj bym prosił pana dyrektora, jeżeli można do tej kwestii się ustosunkować, bo to jest jakby odrębny podmiot, który nadzorujemy, ale myślę, że on jest najbardziej kompetentną osobą, żeby do tego się ustosunkować. Co do, jeżeli chodzi o kadrę szpitalną, finanse szpitala.
Co do szpitala, to panie starosto, byliśmy razem na Radzie Społecznej Szpitala. Wysłuchał pan, że w tej chwili na, na sto procent nie mamy, jest budżet dopina się na, z minusem miliona ponad złotych. Jeżeli nadwykonania nie będą zapłacone, to są słowa pana dyrektora, bo ja o to pytałem w pańskiej obecności, to będzie to ponad trzy miliony złotych. Jeżeli chodzi o zatrudnienie, dopytywaliśmy, tak?
Słyszał pan to, że na oddziale chirurgicznym dotrudniani są na jeden dzień dwaj lekarze, którzy przyjeżdżają w nagłych przypadkach, jeżeli chodzi o pomoc medyczną. Doraźnie. To się wszystko dzieje doraźnie. I muszą mieszkańcy to wiedzieć, panie starosto.
Tak, jeszcze tylko dopowiem z racji, że jestem członkiem komisji w szpitalu, tak jak pan radny Szkiłądź. Pan radny tutaj w błąd wprowadza mieszkańców, że bo na to wygląda, że tylko w piątki przyjmują lekarze, gdzieś tam przyjeżdżają chirurdzy, więc chirurg, tu jest pan dyrektor, więc potwierdzi, chirurgia, chirurgia działa standardowo, tak jak dotychczas, to tylko dodatek. W piątki to tylko jest dodatek. Tutaj może sprostuje pan dyrektor, bo, bo mieszkańcy się wystraszą, że u nas chirurgia nie, chirurgia nie działa i tylko w piątki. O to mi chodzi. Także dziękuję bardzo.
To, że pan Dariusz przy okazji budżetu podniósł sprawę szpitala, jest to zrozumiałe, ponieważ też docierają różnego rodzaju informacje. To źle, że my otrzymujemy te informacje jako rada z zewnątrz o niepokojącej sytuacji w szpitalu, że ordynator składa rezygnację, że są epizodyczni lekarze na dyżurach, że gdzieś tam ktoś znowu odszedł do innego szpitala. To nie buduje marki. I w obszarze medycznym, i w obszarze organizacyjnym, i w obszarze też finansów, bo najprawdopodobniej będzie szpitalowi potrzebna pomoc. O tym trzeba mówić. Trzeba znaleźć uzasadnienie. Trzeba to pokazać. To na tej sesji, przepraszam, na tej sali, na, jednych, na jednej z pierwszych, może pierwszej sesji, pan dyrektor mówił o pewnych kwestiach finansowych. Od lipca nie mogę się doprosić uszczegółowienia tej wypowiedzi. Prosiłem na jednej komisji, na drugiej, na trzeciej. Dziś nawet protokołu z posiedzenia komisji nie mogliśmy odczytać, bo tego protokołu nie ma, bo jest dużo pracy. Tak, na pewno jest dużo pracy. Jest końcówka roku, początek zaraz następnego, ale to nie znaczy, że tak można traktować yy, komisję Rady i Rady. I to nie jest wina pracownika, broń Boże. Podziwiam tego pracownika, bo w momencie krytycznym ratuje członków zarządu i przewodniczącego, bo wie, co było mówione, a ci nie wiedzą. No tak to wygląda. Taki jest obraz. Należałoby te słowa naprawdę poddać refleksji. Poddać refleksji. One są może troszkę gorzkie, ale nie mogą być inne. Pracujemy dla naszej wspólnoty samorządowej. Dla naszej wspólnoty samorządowej. I to, co zrobimy dobrego, Będzie ważne, jeżeli coś nam się zacznie nawarstwiać z rzeczy niedobrych, a już widzimy pewne niepokojące sytuacje, to niestety będziemy za to ponosić jako Rada odpowiedzialność. Jeszcze raz proszę zarząd, proszę o refleksję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę panie dyrektorze i później pani radna.
Przewodniczący, panie starosto, szanowni państwo radni, dziękuję za możliwość zabrania głosu. Kilka spraw się pojawiło, które chciałbym w części sprostować, a na część odpowiedzieć. Jeśli chodzi o sprostowanie, to odnieść się w, muszę w, przede wszystkim do wypowiedzi pana radnego Dariusza Szkiłądzia, członka naszej Rady Społecznej, który uczestniczył w posiedzeniu grudniowym, które miało miejsce, podczas którego był rzeczywiście głosowany plan finansowy, a dokładnie zmiana planu finansowego, ale chciałem przypomnieć, panie radny, że była to zmiana na lepsze. Czy pierwszy plan finansowy, który był przyjęty na początku roku, zakładał stratę w wysokości półtora miliona złotych. Później wskutek różnych czy moich decyzji, czy też okoliczności obiektywnych, ta strata spadła do miliona złotych, więc raczej nie jest to argument mówiący, że się pogarsza, tylko polepsza. Oczywiście ma pan całkowitą słuszność, mówiąc o tym, że w przeważającej części nasz wynik finansowy jest uzależniony od Narodowego Funduszu Zdrowia, który opłaci w tej czy innej części nadwykonania, ale bazując na doświadczeniach z roku ubiegłego, znając strukturę tegorocznych nadwykonań i ubiegłorocznych, spodziewamy się, że ta strata powinna być około miliona złotych. Jeśli by się to rzeczywiście ziściło, to wynik finansowy szpitala byłby lepszy znacznie od zeszłorocznego. Jeśli chodzi o lekarzy przyjeżdżających z Białegostoku, to znowu, panie radny, panie Dariuszu, jest to pańska, jest to pański postulat, jest to realizacja pańskiego postulatu, żeby w naszym szpitalu pojawiali się nowi lekarze z nowymi kompetencjami, nowymi umiejętnościami. Dziękuję pani Alicji za to, że uściśliła, że to nie są lekarze, którzy kogokolwiek zastępują, tylko wspomagają. Myślę, że w tym kontekście nie, przepraszam, wspomagają, ponieważ realizują na rzecz naszych pacjentów świadczenia, które do, tych, w, w, do tej pory były w zbyt małym stopniu realizowane i jest to poszerzenie naszej oferty. Więc chyba jest pan jedyną osobą, którą, z którą rozmawiałem, która miałaby zastrzeżenia, że na oddział chirurgii trafia, trafiają nowi lekarze, którzy przyjmują w poradni i, i realizują zabiegi.
Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o lekarzy odchodzących, przychodzących, o czym wspomniał pan radny Szlaszyński, to rzeczywiście nie jest to tajemnicą, że fluktuacja lekarzy jest spora. Od dwa tysiące dwudziestego do dwudziestego czwartego roku nasz szpital opuściło kilkudziesięciu lekarzy, więc jest to kwot, jest to bardzo duża liczba. Niektórzy rzeczywiście mają inne plany zawodowe i niektóre umowy się kończą i celowo ich nie przedłużamy. Takie sytuacje też mają miejsce. Natomiast chcę powiedzieć, że od ubiegłego roku, dokładnie od trzydziestego listopada tamtego roku do trzydziestego listopada tego roku, liczba lekarzy związanych z naszym szpitalem per saldo zwiększyła się o dziesięciu. Więc myślę, że jest to wynik, który mówi o tym, że pojawiają się nowi specjaliści, którzy jednak chcą pracować z naszym szpitalem. Jest ich całkiem sporo, więc nie chciałbym, żebyśmy szerzyli taką propagandę defetyzmu. To tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie. Pozostaję do ewentualnych dalszych pytań.